Witam, dzisiaj jesteśmy na innym żurawiu. Linden Comansa. Nowszy jakieś trzydzieści lat od żurawia, który pokazywałem w poprzednim filmiku. Widać to po kabinie zdecydowanie i po sprzęcie. Model szesnaście L C dwieście sześćdziesiąt, wysięgnik opcja czterdzieści pięć metrów. Na końcu na czterdziestym piątym metrze podnosi sześć dwieście, a przy wieży targa dwanaście ton. Tu mamy lewy joysticzek. Lewy joystick jest inny niż prawy. Wygląda zupełnie inaczej. Żuraw jest na falowniku, nie ma tu żadnych biegów. Wszystko chodzi bardzo płynnie. Jak ktoś przychodzi z żurawia starszego na stycznikach, to na początku jest się ciężko przestawić, ponieważ ciężko jest wyczuć prędkości, obrotu, zblocza, wyciągarki, jazdy wózkiem. No, wszystko chodzi bardzo płynnie, tak jak gaz w aucie. O, obrocik. Automatyczny hamulec, kontra nie działa totalnie. Gdy jedziemy w lewo, wychylamy joystick w prawo. Na obrocie totalnie nic się nie dzieje, musimy czekać, aż hamulec sam zatrzyma wysięgnik. Po lewej stronie mamy dużo przełączników i przycisków. Wszystko ładne, czyste, ergonomiczne. Na dole mamy tutaj zmianę prędkości wyciągarki. Cztery możliwości. Na jedynce najwolniej, na czwórce najszybciej. Dalej mamy przycisk od zmiany olinowania, podwójne albo poczwórne. Przycisk od wiatrowania. Przycisk od hamulca na obrocie. Hamulec jest automatyczny, ale gdy wieje, to możemy sobie przyspieszyć załączenie hamulca poprzez właśnie ten przycisk. Dalej mamy joystick, czyli obrót i wózek, tak jak wszędzie. Tu mamy spryskiwacze i wycieraczki. No i wskaźni-, wskaźniki od wyłącznika przeciążeniowego. dziewięćdziesiąt procent udźwigu maksymalnego, sto procent żuraw przeciążony.
I Mix Megapol. Vi måste prata lite om Morgongängets tjugofem-årsjubileum.
För det är ju galet. Alltså många av de artister vi spelar i Mix Megapol.
Więc tak, sprawdziłem w instrukcji.
Helt otroligt Det här ska ju bland annat
Ta lampka zapala się, gdy żuraw jest przeciążony, czyli gdy mamy sto procent udźwigu maksymalnego. Jest to po prostu wskaźnik, że zablokowana jest wyciągarka. Są tutaj dwie strzałeczki i krzyżyk. Po prostu wskazuje, że nie możemy już podnosić do góry, czyli żuraw jest przeciążony.
Sen har vi också
Także w sumie mogłoby tego nie być, bo jest wskaźnik od maksymalnego udźwigu, natomiast dali tu jeszcze taki inny wskaźnik, lampkę, która pokazuje, gdy zablokowana jest wyciągarka. Zapala się wtedy ta żółta lampka. No i mamy prawą stronę konsoli. Tutaj sygnał dźwiękowy, przycisk od włączenia żurawia, grzybek, prawy joystick. Co ciekawe, on w ogóle praktycznie nie chodzi lewo-prawo. Tak samo mamy tu falownik na wyciągarce, góra-dół. Wszystko chodzi płynnie i na dole mamy tu taki czerwony przycisk. To jest spowolnienie wyciągarki, gdy jedziemy na dół. Możemy jechać pełną prędkością. Wciskamy przycisk i w tym momencie wyciągarka przechodzi nam na najwolniejszy bieg, czyli jedzie maksymalnie powoli na dół. Możemy mieć maksymalnie wychylony ten joystick. Wciskamy sobie przycisk i wyciągarka wtedy zwalnia do najwolniejszego biegu. Dalej mamy tutaj taki przełącznik, to jest jazda po torowisku. Tak więc kontynuując, prawa strona konsoli, tutaj mamy przycisk od jazdy po torowisku. Dalej mamy możliwość zmiany prędkości wózka, ogrzewanie dwa stopnie oraz dwa stopnie nawiewu wentylacji, jeżeli chcemy włączyć wentylator bez e, ogrzewania. No i tu mamy przycisk hamulec od jazdy po torowisku. Teraz Wam pokażę tablicę wskaźników, jaką tu mamy w kabinie. Wyświetlacz. U góry mamy wiatromierz. Dalej mamy datę, godzinę. Przechył e, procentowo dwadzieścia procent w obecnej chwili, sto procent to maksymalny przechył. Tutaj mamy wysięg wraz ze wskazaniem maksymalnego udźwigu na danym wysięgu. Dalej jest waga, e, obrót. Do końca nie wiem, co wyznacza zero. E, no i mamy tutaj odległość haka od poziomu zero, od ziemi.
No, na lewo tutaj mamy też, e, wyświetlają się różne ikonki w zależności od tego, co dzieje się z żurawiem. Żuraw mamy załączony. Jeżeli go wyłączymy, tutaj pojawi się ikonka z czerwonym polem. No i jak zwiatrujemy żuraw, również tutaj w tym miejscu wyświetli się ikonka, że żuraw jest zwiatrowany. No i również mamy tutaj wskaźnik olinowania, czy mamy poczwórne, czy podwójne. Też należy podkreślić, że wszystko działa i te wszystkie wskaźniki działają w obecnej chwili perfekcyjnie. No ale jesteśmy w Szwecji, może dlatego. W Polsce pewnie połowa by już nie działała. Niżej mamy kamerę. Na wózku jest zainstalowana kamera, która pokazuje nam zblocze, czyli patrzy w dół, tak jak w starym G T A. Jest tutaj zoom, możemy sobie zoomować. Tak, w zasadzie możemy zobaczyć, no kamera jest super jakości. Możemy tutaj zobaczyć dosłownie zapałkę. O. Bardzo przydatne, jeżeli wjeżdżamy za budynek. Na tej budowie non-stop trzeba wjeżdżać za budynek, gdzie nic nie widać. No i w zasadzie wszystko można zrobić tylko patrząc w tą kamerkę. Pokazuje idealnie, w którym miejscu jest wózek. No i możemy sobie zobaczyć, co dzieje się ze zbloczem w tym momencie. Jeżeli zoomujemy sobie, to widzimy, co hakowy pokazuje. Czy mamy jechać do przodu, do tyłu, czy podnosić, opuszczać. Super sprawa. Odnośnie kabiny to trzeba podkreślić jeszcze, że jest ona duża. I tutaj mamy wycieraczkę i w kabinie siedzimy na boso. Wszyscy tutaj tak siedzą. Szwed, który jeździ, też wchodzi na boso do kabiny. Roletka z tyłu. W kabinie jest klimatyzacja. Tabelka udźwigu, no to nic nadzwyczajnego. Mamy tu również pilot od klimatyzacji. Spryskiwacz, żeby sobie spryskać szybę. Radio samochodowe do puszczania muzyki. No i radio do komunikacji z hakowym. No co ciekawe, tu jeszcze odnośnie tego radia mogę powiedzieć, że mamy tutaj pedał. Jeżeli coś mówimy, to wciskamy sobie po prostu pedał. Nie musimy męczyć się, odrywać ręki i yy, wciskać przycisku na radiu, żeby się porozumieć z hakowym. Bardzo wygodne. No i jeszcze na stałe tu jest zamontowany w kabinie odkurzacz.